Witajcie w czwartek, 30 stycznia już. U nas dzisiaj ciepło, bo tylko -3 na zewnątrz. Więc nawet otworzyłam kotkom. Zobaczcie, jak siedzą Rudy i Sachi. Nawet otworzyłam kotkom tutaj okno, żeby się troszeczkę świeżym powietrzem nacieszyły. Gaduła tylko ostatnio wychodzi, Rudy nawet nie wychodzi w te zimno. I Stefancia też tu siedzi. I zobaczcie, ile u nas śniegu cały czas. Tylko pada i pada i pada. Dzisiaj akurat nie pada, ale wczoraj padał. Przedwczoraj też. I taka ta zima dziadowska tutaj jest. Bardzo długa w tym roku, bo już trwa 2 miesiące. Od 1 grudnia. Nie wiem jak u Was, ale w Polsce jest chyba ciepło, tak mi się wydaje. No mi ludzie piszą, że jest ta na plusie 15. No niestety nie u nas. Ale dobrze, że już koniec stycznia. Jeszcze tylko luty i miejmy nadzieję, że w marcu troszeczkę się ociepli, chociaż też nigdy nie wiadomo. Zobaczcie, jak tych dwóch tutaj. Sacinka jak lubi wujka Rudiczka. Tak? Twój ulubiony wujek? Nie mogę, że Sachi już w tym roku będzie miała 5 lat. Jak to minęło. O, jeden drugiego liże. No nic, ja muszę się zabierać trochę do pracy. Ludzie wyjeżdżają. Ja to wszystko im bukuję. Kiedyś muszę opowiedzieć Wam więcej o mojej pracy, dlatego że większość ludzi z Polski myśli, że jeśli pracuje się w biurze podróży, to sprzedaje się same gotowce. A u nas jest zupełnie, zupełnie inaczej. I ta praca jest o wiele bardziej interesująca, ta moja praca tutaj. No ale też jest bardzo, bardzo, bardzo stresująca. Dobrze, że już nie pracuję w biurze w tej mojej starej firmie, Ponieważ teraz, jak mi koleżanki mówią z innego miasta, no bo u nas zamknięte są te biura, a jest strasznie. Jest teraz taka kontrola, tak potrafią denerwować ludzi, znaczy tych pracowników, że ja bym chyba tego nie wytrzymała i sama się zwolniła. Siedzą też w domu nad papierami z własnej woli, to znaczy no nie z własnej woli, no bo to jest wymagane, żeby to było zrobione, a w ciągu dnia w biurze nie mogą, bo cały czas wchodzą ludzie i wychodzą, więc musi to być zrobione w przeciągu 24 godzin i siedzą teraz w nocy, po nocach w domu i robią te papiery w domu, za co im nic, ani grosza nikt nie płaci. Więc to był bardzo, bardzo dobry czas, że ja się z tej firmy ewakuowałam. No i to jeszcze z takim sukcesem, że zapłacili mi odprawę za te wszystkie lata. Naprawdę miałam olbrzymie szczęście. Co tam, Stefcia? Miałam olbrzymie szczęście, jeśli chodzi o to. Ale chciałabym zrobić taki filmik i Wam właśnie opowiedzieć, jak przez ostatnie lata, to znaczy w czasie wirusa, świrusa, traktowali nas właśnie w tej pracy. I chciałabym zobaczyć komentarze, co Wy o tym myślicie. Bo tak ogólnie przez całe moje życie, kiedy tam pracowałam, nigdy nie narzekałam. A uważałam, że traktowali nas bardzo dobrze. A ja nie mogłam naprawdę do niczego prawie że się przyczepić. No ale niestety od 2020 marca, od marca 2020 roku bardzo, bardzo wiele się zmieniło. A już naprawdę bardzo dużo się zmieniło w 21 od stycznia. No ale to mówię, to jest temat na kolejny filmik. Muszę się wreszcie zabrać i nastawić kamerę i poopowiadać tak właśnie jak kiedyś robiłam to z czerwonego pokoju. Ale wiecie, jak się wyszło z wprawy, to później ciężko jest trochę do tego wrócić. Więc tak, wybaczcie, że nagrywam koty i Wam o tym opowiadam. No co tam? Fajnie jak jest tak minus 3, bo u nas ostatnio było, wiecie, po minus 11, minus 15, było nawet minus 19. Aż śnieg tak skrzypiał. Ale nawet zobaczcie, ulice nie są do końca jeszcze Wyczyszczone i takie wielkie wały śniegu. Naprawdę ta zima nas zaskoczyła, bo myśleliśmy, co tu masz na oczku, pokaż. Bo my z Zi myśleliśmy, że nie będzie taka. A ja już nie byłam w tym drugim domu ponad miesiąc. Zi tutaj był 2 razy, ja już nie byłam ponad miesiąc, dlatego że albo jest ta zła pogoda, no albo teraz mieliśmy niestety. Oj, nie rób tu tego tak dzióbku, bo tu podrapiesz. Także niestety teraz mieliśmy śmierć Tediczka i no jakoś się tak nie składało. Czekam na lepszą pogodę, bo naprawdę nie lubię jeździć, kiedy są takie niebezpieczne warunki. Już nawet nie chodzi o mnie, to znaczy chodzi o mnie, ale w ten sposób chodzi o mnie, że gdyby nie daj Boże mi się coś stało, to kto się zajmie tutaj tymi wszystkimi dzióbkami. Więc nie będę ryzykować i staram się siedzieć w domu, kiedy jest zła pogoda. Ale bardzo, bardzo tęsknię za kotkami, a szczególnie za Kitkiem i Auguścikiem, bo z nimi najbardziej byłam zżyta. No jest też Oli, jest Koko tam, ale za tymi dwoma. No miejmy nadzieję, że już niedługo pojadę i odwiedzę. Muszę sprawdzić, jaka jest pogoda długoterminowa. Chociaż czasami, wiecie, nie przewidzą. Wczoraj oglądałam wiadomości, nie wiem, czy widzieliście. Straszna tragedia się stała w Waszyngtonie, w stolicy Stanów. Leciał samolot, a taki mniejszy, tam może 70 osób, a i już lądował i wleciał w niego wojskowy helikopter. Ewidentnie to jest wina tego helikoptera, nie samolotu. I wpadli razem do bardzo zimnej, zamarzniętej, ale do bardzo zimnej rzeki Potomac. I nie wiem, czy kogoś uratowali. Muszę teraz zobaczyć wiadomości. Ale straszne, jak coś takiego się dzieje. Katastrofy są okropne. Ja to już drugi raz, kiedy samolot wpadł do rzeki. Pamiętam, że dawno, dawno temu też startował wtedy z lotniska Waszyngton i była śnieżyca, miał bardzo dużo śniegu na skrzydłach, bo go odladzali, ale później znowu musiał czekać w kolejce i nazbierało się za dużo. To był lot linii Air Florida, która już nie istnieje. Także też było strasznie. Ratowali ludzi, kilka osób uratowali z tej rzeki, ale to, że woda była lodowata, to nie pomogło, także mogli więcej uratować, ale niestety Kilka minut w takiej wodzie i ludzie giną. I wydaje mi się, że może w tym przypadku też było podobnie. Coś strasznego. Straszna tragedia. O Boże. Ale tak jest, takie życie. Taki jest świat. Nie, Lośku? Dobra, pozdrawiam Was na weekend. Nie wiem, kiedy dodam taki normalny filmik, ale dziękuję, że myślicie o mnie, moje stałe widzki, i dziękuję za każde wsparcie tutaj duchowe. Pozdrawiam Was z moimi pięknymi kotkami. Buziaczki, pa.